Hej, witam na kanale Doris Style, ja jestem Dorota, a w dzisiejszym odcinku trendy z wybiegów na 2023 rok. Zapraszam! Słuchajcie, dzisiaj nagrywam troszeczkę w innym miejscu, jestem w pokoju córki, także zobaczymy, czy ten setup mi się też sprawdzi i tak dalej. Może będę nagrywała w dwóch różnych miejscach, ale już jakby dygresja, przechodzimy do trendów. Słuchajcie, wstęp jak zwykle u mnie musi być, ponieważ bardzo bym chciała Was zachęcić do tego, żeby korzystać z trendów, ponieważ są bardzo inspirujące, dodają trochę świeżości do stylizacji, dodają coś nowego i tak dalej, ale nie róbcie tego z wykorzystaniem, wiecie, tylko i wyłącznie sieciówkowych rzeczy. Są trendy, dobra, idziemy do galerii, kupujemy wszystko, co jest w sieciówkach i się ubieramy, tylko poszukajcie czegoś w swojej szafie. Może to nie będzie identycznie to, co jest w sklepach, ale będzie miało ten klimat. Zobaczcie w second handach, może sobie coś przeróbcie. I w ten sposób właśnie możecie też być trendy, ponieważ nikt nie powiedział, że modne są tylko te rzeczy, które są aktualnie w sklepach. Dodatkowo, jeżeli widzicie, że jakiś trend Was niekoniecznie interesuje, nie pasuje do Was, to się absolutnie nie przejmujcie. Nadal możecie być trendy, po prostu wykorzystujcie te elementy, które pasują do Was. Na przykład do Waszej osobowości. No każdy jest inny. Ktoś jest bardziej szalony i lubi, wiecie, nosić różne wzory i tak dalej. Ktoś woli bardziej klasyczne, więc wybierajcie te trendy, które do Was przemawiają. Też w zależności od tego, gdzie chodzicie. No, jeżeli chodzicie do pracy, do biura, to nie możecie się ubierać na przykład w przezroczyste haleczki, a z kolei jak, wiecie, no jesteście, nie wiem, przedszkolanką, no to też nie będziecie chodzić w butach na koturnie i tak dalej. Także naprawdę pod to też, bierzcie to też pod uwagę. I jak najbardziej nie zmuszajcie się do ubierania kolorów, których nie lubicie, które Wam nie pasują, które nie podkreślają Waszej urody. Jeśli jest modny na przykład srebrny, a Wy jesteście tak jak ja ciepłym typem, to nie musicie go nosić. Absolutnie nie czujcie się jakby zobowiązane. No i oczywiście na końcu sylwetka. Zawsze pierwsze jesteśmy my, zawsze pierwsza jest nasza sylwetka. Jeśli coś do niej nie pasuje, jeśli coś jej nie podkreśla, nie komplementuje jej walorów i może niekoniecznie tam nie ukrywa tego, co chcemy ukryć, to po prostu nie korzystajmy z tego trendu, nie kupujmy takich ubrań, bo najważniejsze jesteśmy my, a potem to, co ubieramy. Dostosowujmy ubrania do nas, a nie odwrotnie. Ok, tyle tytułem wstępu. Ja mam dla Was dzisiaj 10 trendów z wybiegów. Będę pokazywała Wam zdjęcia z Vogue'a, ze strony Vogue'a, także zapraszam tam po więcej oczywiście. Wybrałam kilka przykładów, 10 trendów i lecimy.
Pierwszy trend mocno widoczny jest to mermaid core, czyli takie syreny, ocean, tego typu klimaty. Ten core na końcu to jest, wiecie, cottagecore był i tak dalej, teraz mamy mermaid core. I na czym to polega? Przede wszystkim na oddaniu charakteru, czyli takim błysku, trochę jak łuski oddają, takiej sylwetce, takim detalom. I właśnie na tym się skupia ten trend. I teraz, tak jak Wam pokazuję, pierwsza stylówka. I tutaj mamy jakby taki podtrendzik, ja sobie tak podzieliłam parę punktów, są cekiny i błysk ogólnie. Spójrzcie, tutaj mamy taką żółtawo-zieloną stylówkę i tutaj mamy taką spódnicę i top. I spójrzcie, to są elementy takiego błysku, no ewidentnie przywodzą na myśl łuski. Jest tam jakiś taki duży, duży cekin albo jakiś taki element, który odbija światło. Pięknie to wygląda. Można by na przykład tylko taki top założyć i do tego jakieś dżinsy i już mamy ten trend jakby zaliczony. Dalej mamy haleczki. Oczywiście jakby ten trend też przyszedł z poprzedniego sezonu i tutaj naprawdę istotne jest to, że ta forma cała tak chodzi, wiecie, taka jest lekka. I na przykład tutaj mamy stylizację, która ewidentnie przywodzi na myśl meduzę, ale spójrzcie właśnie to, że ten dół tak faluje, taka spódnica faluje, to właśnie też daje taki klimat. Tak samo na tej niebieskiej stylizacji. Tutaj mamy taką typową haleczkę, troszeczkę jak wiecie, taka koszula do spania. I też takich jest pełno. I nie budzi się, ja właśnie też szukam czegoś podobnego dla siebie, założyć taką sukienkę, na to na przykład katanę jeansową, jakieś sneakersy, fajna torebka i też tak można chodzić, także to nie są tylko i wyłącznie jakieś takie wydziewiane stylówki, można zawsze coś tutaj wykombinować też do codziennego użytku. I takie posągowe, długie sukienki, spódnice również były widoczne, takie właśnie przywodzące na myśl taką syrenią sylwetkę, długą właśnie smukłą. I spójrzcie na przykład na tej stylizacji, tutaj oczywiście tam są szalone rękawy, <laughs> ale mamy taką właśnie posągową, typowo taką trochę grecką sylwetkę. Mamy tutaj jakby zabudowane przy szyi, później taki schodzi właśnie kształt pod pachy i potem jest prosta. Także takie kroje jak najbardziej teraz będą widoczne. No i ostatnim takim podtypem tego właśnie tej syrenkowego klimatu są sieci oczywiście. I tutaj nie są to tylko narzutki na strój kąpielowy. Zobaczcie, na przykład tutaj w tej stylizacji, nie wiem, ja dokładnie nie widzę, ale załóżmy, że tam jest jakaś mała taka sukieneczka, albo mogą być Shorty i top. I na to taka siateczkowa sukienka, która dodaje warstwy, dodaje czegoś ciekawego, a też na przykład jak jest lato, to też, wiecie, nie jest nam za gorąco i na przykład dla plus size jest to super opcja. Dziewczyny, nie bójcie się tych sieci, załóżcie coś, co przykrywa to, co chcecie przykryć, załóżcie jakąś taką sukienkę albo może tunikę z takiej sieci i ona doda czegoś ciekawego i też się będziemy czuły komfortowo, tak? Nie musimy zawsze zakładać czegoś zakrywającego w 100% nasze ciało, żeby troszeczkę się bardziej przykryć, także to Wam bardzo polecam. Także to był taki ogólnie syrenkowy klimat. Teraz przechodzimy do drugiego trendu. I tutaj mamy trochę odwrotność, ponieważ drugim trendem jest minimalizm w ciekawej formie. Tak to nazwałam, ponieważ uważam, że minimalizm nie musi być nudny. Mimo tego, że ja jestem bardziej w stronę maksymalizmu, natomiast tutaj jest minimalizm patrząc pod kątem tego, że nie ma wzorów, nie ma dużo kolorów, ale jest raczej taki, wiecie, beż, brąz, szarość, ale jest ciekawa forma, czyli nie jest nudno. Spójrzcie, oczywiście już wszędzie widoczne oversize'owe garnitury, już teraz nie tylko marynarka. Mamy ogromną marynarę, ogromne spodnie, ale cały czas to wygląda klasycznie i jest w pięknym kremowym kolorze. Tutaj z kolei mamy ogromne spodnie, jakiś top i ogromną kamizelkę. Pięknie to wygląda, mimo tego, że jest w monokolorze, jest szaro, to jest właśnie ciekawa taka przeskalowana forma, którą naprawdę, naprawdę było widać na wybiegach. I ogromne ramiona. Jakby to cały czas się przewija, natomiast mam wrażenie, że one rosną, rosną, są coraz większe. I spójrzcie, to jest piękna stylówka z kombinezonem, z paskiem i z płaszczem. Nic więcej, tam jakieś może biżuterię. Przepięknie, naprawdę przepięknie, ale jest minimalizm i mamy formę, także nie jest nudno. W tym minimalizmie też mamy ciekawą formę, taką bardziej szaloną właściwie. I mamy tutaj, zobaczcie, powycinane spodnie. Oczywiście bierzemy troszeczkę poprawkę na wybiegi, ponieważ tam też bardzo często jest sztuka połączona właśnie z czymś do noszenia i później na tym się dopiero wzorują sieciówki i troszeczkę to tonują. No zobaczcie, takie powycinane spodnie, na przykład z odpiętą koszulą, albo taka koszula noszona niżej. I tutaj mamy top cielisty, mamy nisko koszulę i taka spódnica. No dwie rzeczy, a robią nam naprawdę ciekawą stylizację. No i oczywiście mój ulubiony element, czyli powycinane rękawy w marynarce. Ja już taką mam, jak widziałyście ostatni odcinek. <laughs> Także Spójrzcie, tu jest czarna stylizacja. Spódnica, top i marynarka, ale przez to, że są powycinania, może jest tutaj gra, że jest skóra i jest materiał i to właśnie nam robi tą robotę. A jeżeli właśnie nie lubicie na przykład wzorów i błysku w swoich stylizacjach. I ostatnim podtypem tu jest monolook, który jest idealny na przykład dla plus size'ów. Słuchajcie, dziewczyny, wybierajcie monolook, jeżeli macie ochotę się wysmuklić, ale nie róbmy tego, że na przykład wybieramy wszystko w tym samym identycznym kolorze. Zobaczcie, tutaj mamy beże, ale to są różne odcienie. Jest inny golf, inny trench, inne spodnie, inne buty. Ale to wszystko jest w beżu, tam z elementami brązu i to wygląda przepięknie. Sama bym się tak ubrała i wydaje mi się, że właśnie monolooki to jest coś, co warto mieć i sobie warto po prostu kompletować takie stylówki i mieć zawsze takie coś w szafie. Ok, trzeci trend. I wracamy z kolei znów w trochę bardziej szaloną stronę i tutaj jest błysk na co dzień. Co to oznacza? Że Sylwester i karnawał to nie są jedyne miejsca, gdzie nosimy błysk. Możemy też codziennie błysk, bo czemu nie? Czemu nie mamy błyszczeć na co dzień? I mamy metaliki na przykład, czyli tutaj mamy taką, no nie wiem, jakiś tam top, spodnie i tak dalej. I mamy na to taką satynową, ale trochę taką w klimacie metalicznym. To jest płaszcz? Chyba tak, to jest płaszcz. Bardzo fajnie, bardzo ładny kolor i możemy właśnie tym dodać jakiś taki ciekawy element, a później jak zdejmujemy płaszcz, to jesteśmy na przykład ubrane już klasycznie, możemy być w pracy, a później jak wychodzimy, zakładamy taki płaszcz i wiecie, czujemy się super, super jakoś tak inaczej niż tylko biurowo. Jeżeli natomiast nie chcemy szaleć na przykład z kurtką albo z sukienką, możemy troszeczkę mniejsze elementy w tej stylizacji zrobić. Tak tutaj mamy dzianinową sukienkę, która ma elementy błyszczące, jakieś takie frędzelki z błyskiem i też torebkę. I tutaj tak w ten sposób możemy też na co dzień chodzić, niekoniecznie już w takim metalicznym, no jednak bijącym po oczach blasku. Jak w tej stylizacji mamy srebrną torbę. Naprawdę dodatki, tutaj jeżeli chcecie inwestować w coś, to warto zainwestować właśnie w takie dodatki, bo możemy mieć klasyczną jakąś taką formę, na przykład tutaj mamy czarny monolook, to jest akurat w skórze, ale gdyby był normalny, to też. I w zależności od tego, jaką torbę dodamy, możemy dodać właśnie srebrną, mamy super szaloną, możemy sobie dodać czarną, możemy sobie dodać na przykład beżową, obojętnie. Także w torebkach, w akcesoriach ten błysk też może się pojawić, czemu nie. Czwarty trend, tutaj <laughs> bardzo ciężko mi było go nazwać, Także nazwałam go Edgy Hipster Grunge generalnie. I czym on jest? Tak jak było w latach 2000, jeżeli pamiętacie, to była właśnie moda na takie stylizacje buntownicze. Bunt, wyzwolenie, trochę właśnie takie hipisowskie, ale w bardziej takim, no nie wiem, modernistycznym klimacie. Oczywiście to ma związek, tak? Moda odpowiada też na sytuację na świecie. Zawsze tak jest, że jak była pandemia, miałyśmy takie bardziej, nie wiem, dresowe, bardziej domowe stylizacje. Teraz z kolei to jest odpowiedź na jakąś tam recesję, na inflację, na wojnę. I właśnie mamy tutaj taki jeden nurt w modzie, który jest właśnie taki buntowniczy. I na przykład tutaj mamy taką stylizację, taką wiecie, trochę właśnie hipisowską ją wybrałam, bo jest kapelusz, jest taka narzuta, bardzo często właśnie się powtarza taka narzuta troszeczkę kocykowa, jakieś dżinsy i kowbojki i bardzo dużo, bardzo dużo tutaj na szyi. Taki super look. Ale też to nie musi być tylko jakby w tą stronę taką hipisowską, może to być na przykład też, tak jak mamy tutaj Kate Moss w tej stylizacji, mamy baggy jeans i mamy top i taką koszulę w kratę. Takie koszulę właśnie w kratę, one są też w tym trendzie bardzo widoczne. Albo taka z ogniem, słuchajcie, elementy ognia. Ja pamiętam też, jak za moich nastoletnich czasów, jak w latach 2000 byłam nastolatką i ogień to był też taki motyw przewodni różnych takich elementów stylizacji. Tutaj właśnie mamy takie, no, dość konkretne buciory, spodnie i właśnie taką bluzkę z ogniem. I w ostatniej stylizacji też widoczny taki bardzo sprany, taki znoszony jeans, trochę wyglądający, jakby ktoś w nim już chodził i wiecie, siedział, tak jak hipisi siedzieli kiedyś w namiotach i taka właśnie spódnica, do tego czarny płaszcz i jakieś takie ciężkie tutaj sandały. To jest generalnie klimat tego trendu. Dajcie mi znać, czy on jest dla Was. Ja mam wrażenie, że on jest taki bardziej młodzieżowy, ale czemu nie? Można jakieś takie elementy buntu, wyzwolenia też do swoich stylizacji dodać. Ok, przechodzimy do piątego. Piąty trend to jest skóra, ale słuchajcie, nie jest to taka skóra sexy, chociaż wiadomo, zawsze są elementy, ale ani sexy, ani przy ciele, tylko to jest skóra duża, szeroka, mocna, motocyklowa, więc to jest styl motocyklowy. I jest to na przykład kombinezon, jak byśmy, nie wiem, jechały w Formule 1. Zobaczcie tutaj Ferrari na przykład pokazał taki kombinezon cały skórzany, który można też na przykład nosić tutaj z obcasami i z biżuterią. Czemu nie? Co mamy dalej? Elementy takie Ciężkie akcesoria ogólnie. Louis Vuitton miał cały taki pokaz z takimi elementami jak duże zamki, duże paski, duże jakieś takie łączenia. I tutaj mamy na przykład taką stylizację, czyli skórzane spodnie, skórzana kurtka z takim właśnie wielkim pasem. To akurat jest taki, wiecie, element, powiedzmy wzór te skóry. Też jest skóra full looku. Zobaczcie, przepiękną stylizację. Oczywiście ja bym nie założyła, ale mi się podoba. Czyli mamy taki gorset skórzany, gorset, znaczy, przepraszam, skórzaną miniówkę, na to oversize'ową kurtkę skórzaną, oczywiście z frędzlami. Frędzle, słuchajcie, w tym sezonie ja będę kochać, <laughs> bo to też jest taki właśnie motocyklowy taki klimat. Ale też nie mamy tylko czerni, słuchajcie, Off-White też ma w pięknym chabrowym kolorze taki zestaw skórzane spodnie i taka kurteczka. Bardzo ładnie to wygląda. Także skóra jak zawsze jest i myślę, że pozostanie, tylko po prostu jest w zmiennej formie. Ostatnio mieliśmy bardziej taką lateksową, obcisłą, teraz mamy oversize, full i motocyklowy klimat. Dobra, przechodzimy do szóstego trendu, już połowa za nami. I mamy kreatywny chaos. To jest moja ukochana, ukochana kategoria, ponieważ jakby mój kanał by się też tak mógł nazywać. Czym jest kreatywny chaos? Jest to na przykład pomieszanie styli. Słuchajcie, uwielbiam mieszać style, uwielbiam mieszać trochę czegoś kobiecego z czymś ostrym, bo uważam, że to nadaje charakteru i takiego, wiecie, czegoś mojego w tej stylizacji. Na przykład, spójrzcie, tutaj mamy jakąś taką haleczkę pod spodem, mamy na to trencz, ciężki pasek, mamy frędzle doczepione. No po prostu przepiękny, w ogóle ten bardzo Wam polecam obejrzeć na YouTubie, na FF Channel, ten pokaz rok, nie wiem jak się czyta, ale on jest przecudowny, naprawdę przecudowne stylizacje, także bardzo Wam go polecam. Kolejne Versace też mamy, zobaczcie, jest taka marynarka dość taliowana. Tutaj mamy jakąś taką haleczkową sukieneczkę albo top z falbaneczkami, z kwiatkami. Potem mamy cargo spodnie i ciężkie buty. Tutaj jakieś takie naszyjniki. No to jest bardzo spójna stylizacja, ale cały czas są pomieszane style. No i na czym polega kreatywny chaos? No właśnie na dodawaniu różnych elementów, na przykład frędzli.
Mamy tutaj sukienkę i są na dole frędzle. Możemy dodać pióra, na przykład tak jak tutaj jest top, u góry są pióra i na dole jest trochę bardziej spokojnie, ale też jeżeli wiecie, no wiadomo, pióra są dość duże, objętościowe, możemy dodać tak jak tutaj w Chanel mamy marynarkę, czy tam to jest nawet sukienka, ale są takie drobne piórka. I wygląda to super i dodaje lekkości i w ogóle wspaniała rzecz. <laughs> Futerka. Jakieś takie różne szalone, zobaczcie, to są w ogóle fioletowe futerka z jakąś skórzaną sukienką i z frędzlami. Kreatywny chaos <laughs> na obrazku. I mogą to też być takie świecidełka, niekoniecznie w biżuterii, mogą też być na naszych sukienkach czy tam bluzkach. Koronki nadal są, występują już na całych stylizacjach. Zobaczcie, tu jest cała stylizacja w koronkach, ale tutaj mamy koszulę, mamy jakieś rajstopy, czy tam to są jakieś getry, mamy tren z tyłu. Bardzo fajnie, bardzo właśnie fajne wykorzystanie koronki. Albo tak, sexy. Oczywiście tutaj mamy też w kolorze żółtym, wybrałam ten żółty, to były żółte, różowe, fioletowe w tym pokazie i taka właśnie koroneczka też bardzo dużo się pojawiała. Ale możemy też dodać szalone wzory, czyli jakieś takie geometryczne albo abstrakcyjne. I też będziemy tutaj mogły sobie zaszaleć. Wtedy już może być forma prosta, a wzór będzie robił robotę. No i tiul. Ja Wam pokazuję szaloną stylizację, którą znalazłam, ale generalnie tiul jest cały czas na czasie. Jak widać, nie jest tylko w spódniczkach. <laughs> Także kto wie, może się zainspirujecie też tym właśnie, co tu Wam pokazuję. Dobra, siódmy trend. Cały czas zostajemy w takich szalonych klimatach, czyli przezroczystości. I ja cały czas szukam dla siebie jakichś takich rzeczy, ponieważ uważam, że nawet sylwetka plus size może chodzić w przezroczystych rzeczach. To dodaje lekkości, to dodaje takiego, wiecie, nie wiem, mam wrażenie, że to jest takie nonszalanckie, modne, ale też właśnie nas trochę zakrywa, to dodaje takiej tajemniczości i oczywiście nie nosimy tego na gołe ciało, także spokojnie da się to też ograć na większych sylwetkach albo po prostu na sylwetkach, w których krępujemy się pewnych elementów. Na przykład można mieć taką całość z elementami. Zobaczcie, mamy sukienkę, ale mamy element, tutaj mamy jakiś tam, nie wiem, czy te majtki są, chyba one są pod spodem, ale mamy na przykład zakrywające nam biust tej kieszonki. Oczywiście, no, ja tak jak powiedziałam, to jest pokaz mody, ale jakiś taki element, na przykład pasek już zakrywający nam biust i na przykład dół, a reszta przezroczysta będzie wyglądać super. Możemy też jakąś ciekawą bazę dodać, tak jak tutaj mamy taką właściwie, to też jest taki trochę syrenkowy klimat, te trendy się przenikają. Mamy taką srebrną właściwie narzutkę, a pod spodem widać fajne pomarańczowe spodnie. Mamy też taki, trochę to jest chyba strój kąpielowy, taki, wiecie, jakiś stanik i majtki i taka ciekawa, to jest chyba tiulowa taka sukieneczka na to, no bardzo fajny pomysł. Nie tylko na plażę znów. <laughs> Także jeżeli chcecie, też możecie na bieliznę nosić. Na przykład tutaj też jest na jakąś taką haleczkę, czyli mamy haleczkę, mamy coś przezroczystego i możemy sobie na tym budować stylówkę. Możemy też, tak jak w Pradzie, tutaj mamy taki przezroczysty materiał i mieć tylko bieliznę. Oczywiście, no, może nie jest to koniecznie takie ubranie, wiecie, do babci na obiad, ale można z tym troszeczkę się pobawić i coś takiego założyć pod spód, co nie będzie po prostu gorszyło innych. I może być też to top, sam top, na przykład tutaj piękna stylizacja. Mamy taką spódnicę z bardzo wysokim stanem, mamy taki top i on też, co ma fajnego, on jest przezroczysty, ale on też ma wzór. I takich rzeczy też było dużo, czyli mamy top z jakimś takim wzorem, bardzo często też były to takie maziaje, takie trochę ombre, albo takie jakby ktoś wziął i po prostu pomaział czymś i też takie rzeczy były widoczne, także ja sobie szukam takiej bluzki, nie mogę nigdzie znaleźć, no ale zobaczymy. I co? I się da. Da się chodzić w przezroczystościach, także nie obawiajcie się i próbujcie swoich sił w tym trendzie, jeżeli macie ochotę. Ósmy trend. Nazwałam go jeans na bogato, ponieważ jest go dużo i niekoniecznie, że jest na, oczywiście też jakby jest w monologu, natomiast no jest w dużych formach, czyli mamy oversize'owe wszystkie rzeczy, ale zacznijmy od początku. W monologu i pierwsze, co mi przychodzi na <laughs> myśl, jak myślę o jeansie w monologu, to widzę tę stylizację <laughs> Justina i Britney, ale wiecie, to były inne czasy, to był wtedy cool, a teraz idziemy w taki właśnie bardziej, wiecie, w taką dużą formę. Zobaczcie, na przykład tutaj mamy taką dużą spódnicę włożoną w tą, powiedzmy, kurtkę albo koszulę jeansową i mamy super look. Ten z kolei bardzo mi się podoba. Mamy jeansy takie dzwony i do tego taką rozpiętą tutaj koszulę jeansową i jakieś złote elementy i to jest wszystko. To jest przecudowny look, a tak mało trzeba. Można też na przykład mieć jeansy z dodatkami. Spójrzcie na te spodnie Dolce Gabbana. One mają na boku czarną koronkę.
Jak ktoś ogląda moje filmy, to wie, że ja przerobiłam moją jeansową jedną kurtkę właśnie z czarnymi koronkami, także już się nie mogę doczekać, jak będę w niej chodzić, no bo to właśnie, jak widać, jest teraz w trendach. Baggy jeans. Wiadomo, no ja na przykład wolę obcisłe, chociaż no próbuję swoich sił i szukam jakichś takich szerokich, ale naprawdę szerokie spodnie teraz i garniturowe, i jeansowe są wszędzie, ale nie są to tylko spodnie jeansowe do sneakersów i do bluz. Zobaczcie, tutaj mamy marynarkę włożoną w spodnie, tutaj jest spodnie z paskiem i nie widzę butów, ale no chyba jakieś takie bardziej eleganckie. I też to fajnie wygląda. Tutaj też mamy z marynarką, marynarka na zewnątrz, jeszcze taki pasek fajny widoczny, do tego ogromne dżinsy z dziurami i jakieś sandałki. Dobra, dziewiąty trend. I też bardzo, bardzo mi się podoba. Jest to styl wojskowy, utility, czyli taki styl roboczy, ubrań roboczych. I oczywiście są to kieszenie. Kieszenie cargo, spodnie, bojówki wracają i wszędzie są też kieszenie. Zobaczcie, tutaj mamy look Isabel Marant i tutaj mamy spodnie, takie typowo, można je odczepić, żeby były krótkie. Mamy kamizelkę i wszędzie są kieszenie. Tutaj z kolei mamy Miu Miu i tutaj mamy taką stylizację z taką kamizelą i mamy dwie kieszenie plus jeszcze pas z kieszeniami. Jednak jeżeli wiecie, macie bardziej delikatny styl, to nie musicie wcale rezygnować z tego trendu, ponieważ mamy propozycję z połączeniem z delikatnością. Tak jak tutaj. Mamy taką kurtkę wojskową moro z kieszeniami, ale mamy do tego coś krótkiego pod spodem, powiedzmy mini spódniczkę i sandałki i jakaś biała torebka. Albo mamy spodnie takie i kamizelę i do tego siateczkowy topik i też sandałki i okularki. Bardzo fajnie to wygląda. Taka kamizelka, tylko pamiętajcie, że kamizelka wujka Mietka na grzyby, taka wiecie, albo na ryby, <laughs> takie jak czasami mają, wiecie, takie właśnie kamizelki, które jest pełno kieszeni, to może jest niekoniecznie to. Te kieszenie są duże, one są duże i są takie odstające, nie są tylko płaskie. Także pamiętajcie o tym, no bo nie wszystko tutaj będzie wyglądać jakoś tam <laughs> fajnie w tym klimacie. Dobra, ostatni trend są to akcesoria oversize. I mamy torby, ogromne, ogromne torby.
Ja bardzo lubię, bo ja zawsze wszystko noszę ze sobą. Także mamy na przykład taką torbę ze złotym zdobieniem, albo taką brązową, trochę wyglądającą jak torba na siłownię. Tutaj mamy też z kolei taką właśnie luźną, chyba skórzaną torbę, którą się ma na ramieniu, ale właśnie jest ona ogromna, zobaczcie, prawie sięga do uda. Także takie gabaryty mamy modne. Wielka biżuteria, <laughs> znów. I tu mamy taką ciekawą propozycję, mamy właśnie takie srebrne, duże, jakieś, no to już nawet nie są koła, to są po prostu takie ogromne kolczyki i <laughs> jest biżuteria na okularach. W Gucci właśnie było dużo takich na twarzy biżuterii, nie wiem, w którą to stronę pójdzie, no ale jest to jakiś taki trend widoczny, czyli po prostu dużo się dzieje przy twarzy. I teraz duże kwiaty, ale nie we wzorach, tylko na przykład jako broszka. Zobaczcie, tutaj w ogóle cały pokaz Loewe to był taki, czy cały, większość stylizacji właśnie był jakiś taki ogromny kwiat gdzieś tutaj. Także jest to trend, tak jak mówię, sztuka, inspiracja, te pokazy. Kenzo ma również taką propozycję z sukienki i właśnie mam tutaj kwiata i jeszcze kwiat na kapeluszu. Także jeżeli macie takie jakieś, tak jak mam ja tutaj jakąś taką różę, to można sobie po prostu gdzieś ją wpiąć i też będzie fajnie. No i co? I to byłoby na tyle. Oczywiście tych trendów jest więcej, natomiast te jakby wybrałam z tego wszystkiego, co sobie tutaj czytałam, oglądałam. Dajcie mi znać, co Wam się najbardziej podoba i czy inspirujecie się w ogóle wybieganiem, bo ja bardzo lubię oglądać. Sobie takie wybieram moje ulubione i się inspiruję i planuję też przeróbki pod to, planuję sobie, co sobie kupię, bo też, wiecie, nie chcę się też inspirować tylko tym, co jest w sieciówkach, bo jak to zobaczę w sieciówce, to będę to chciała kupić. Jak sobie zobaczę na wybiegu, to i tak, no, jakby nie jest to dla mnie dostępne i wtedy moja kreatywność się pobudza i przerabiam, dobieram różne rzeczy z mojej szafy, szukam czegoś w second handach i tworzę sobie super stylizację w trendach. Także taki jest mój sposób, dajcie znać, jaki jest Wasz i czy lubicie w ogóle słuchać o trendach. Nie mówiłam dzisiaj o kolorach ani o wzorach, bo to jest jakby temat na <laughs> osobny jakiś odcinek. Dajcie mi znać, czy może byście chciały o tym posłuchać. No i w ogóle także dzięki Wam za oglądanie i życzę Wam miłego dnia. Pa!